W tym momencie pani premier Ewa Kopacz.
Pani Marszałek, wysłuchałam z uwagą tych wystąpień i powiem szczerze, że jedno wystąpienie poruszyło mnie w sposób szczególny. Wystąpienie prezesa największej partii opozycyjnej. Nie ma dzisiaj, teraz, kiedy my w dalszym ciągu debatujemy, pana prezesa, żebym mogła mu zadać pytanie. Ale chciałabym zadać pytanie, panie prezesie, proszę mi przypomnieć, kto negocjował traktat lizboński, gdzie w polityce migracyjnej zrezygnowano z jednomyślności na rzecz głosowania większościowego. Czy to przypadkiem nie był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński? I czy nie uczynił tego po kilkugodzinnych konsultacjach z panem, panie prezesie? Nikt wam wtedy nie odmawiał prawa do negocjacji. Nikt wam tego prawa nie odmawiał. Dzisiaj odmawiacie prawa temu rządowi do podejmowania decyzji. Wiem, jak będzie wyglądał wasz rząd. Wasz rząd będzie ubezwłasnowolniony. Na czele tego rządu nie będzie stał prezes Jarosław Kaczyński, ale o każdą decyzję będzie trzeba go pytać, czy można podjąć taką czy inną. Dzisiaj pan prezes Kaczyński podjął decyzję za większość Polaków. Dzisiaj pan prezes Kaczyński mówił o wielkiej miłości do narodu. Ci, którzy pamiętają wasze rządy, wiedzą, jak wyglądała ta miłość. Dzisiaj chcę zapytać czołowych obrońców życia i pierwszego katolika, jaką cenę za życie wyznaczył, bo dzisiaj mówi zapłaćmy. Więc ja pytam dzisiaj PiS-u, jaką cenę ma ludzkie życie? Odpowiedzcie mi to. Ale dzisiaj stała się jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż słowami pana prezesa PiS w okresie kampanii wyborczej na 5 tygodni przed wyborami pokazał prawdziwą twarz. Pokazał twarz partii antyeuropejskiej, ksenofobicznej, wiecznie dążącej do kłótni i szukania wrogów. To jest pierwsza zapowiedź. Tak, to jest pierwsza zapowiedź wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. I to Polacy powinni wiedzieć. I to powinni Polacy wiedzieć. Chcę, panie pośle Suski, pan jest z mojego regionu.
Proszę o spokój na sali.
Jeśli chodzi o diagnozy, już dawno w pańskiej sprawie postawiłam.
Chcę o jedno zaapelować. Dzisiaj, kiedy my za 5 tygodni będziemy przekonywać Polaków, to dzisiaj nie możemy się zaprezentować w Europie jako ludzie, którzy chcą się ogrodzić murem, mówić: jesteśmy samowystarczalni, jesteśmy sami dla siebie i kochamy samych siebie. Pan prezes wymieniał, że najważniejsza jest rodzina, najbliżsi, potem dopiero obywatele. Myślę, że zapomniał po drodze powiedzieć o partii, o swojej partii, którą kocha nad życie i bardziej niż cały naród. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani premier. Proszę o zabranie głosu posła Jarosława Gowina, Zjednoczona Prawica. Pan poseł Jarosław Gowin dzieli się.
Wyborczej na 5 tygodni przed wyborami pokazał prawdziwą twarz. Pokazał twarz partii antyeuropejskiej, ksenofobicznej, wiecznie dążącej do kłótni i szukania wrogów. To jest pierwsza zapowiedź. Tak, to jest pierwsza zapowiedź wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. I to Polacy powinni wiedzieć. I to powinni Polacy wiedzieć. Chcę, panie pośle Suski, pan jest z mojego regionu.
Proszę o spokój na sali.
Jeśli chodzi o diagnozy, już dawno, żebym mogła mu zadać pytanie. Ale chciałabym zadać pytanie, panie prezesie, proszę mi przypomnieć, kto negocjował traktat lizboński, gdzie w polityce migracyjnej zrezygnowano z jednomyślności na rzecz głosowania większościowego. Czy to przypadkiem nie był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński? I czy nie uczynił tego po kilkugodzinnych konsultacjach z panem, panie prezesie? Nikt wam wtedy nie odmawiał prawa do negocjacji. Nikt wam tego prawa nie... Pamiętają wasze rządy, wiedzą, jak wyglądała ta miłość. Dzisiaj chcę zapytać czołowych obrońców życia i pierwszego katolika, jaką cenę za życie wyznaczył, bo dzisiaj mówi: zapłaćmy. Więc ja pytam dzisiaj PiS-u, jaką cenę ma ludzkie życie? Odpowiedzcie mi to. Ale dzisiaj stała się jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż słowami pana prezesa PiS w okresie kampanii odmawiał. Dzisiaj odmawiacie prawa temu rządowi do podejmowania decyzji. Wiem, jak będzie wyglądał wasz rząd. Wasz rząd będzie ubezwłasnowolniony. Na czele tego rządu nie będzie stał prezes Jarosław Kaczyński, ale o każdą decyzję będzie trzeba go pytać, czy można podjąć taką czy inną. Dzisiaj pan prezes Kaczyński podjął decyzję za większość Polaków. Dzisiaj pan prezes Kaczyński mówił o wielkiej miłości do narodu. Ci, którzy
Prosiła w tym momencie pani premier Ewa Kopacz.
Pani Marszałek, wysłuchałam z uwagą tych wystąpień i powiem szczerze, że jedno wystąpienie poruszyło mnie w sposób szczególny. Wystąpienie prezesa największej partii opozycyjnej. Nie ma dzisiaj, teraz, kiedy my w dalszym ciągu debatujemy, pana prezesa.